Hejka, z tej strony Jessa, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym daily vlogu i dzisiaj mam tak dobry humor, dlatego że spontanicznie postanowiłam, że lecę do Polski. Mimo że dopiero wróciłam z Azji, mimo że za 3 tygodnie jadę tam na święta, to stwierdziłam, że tak, że chcę jeszcze polecieć przed samą Wigilią, bo w moim ostatnim vlogu wspominałam Wam, że w sumie to sama nie wiem dlaczego przyleciałam tutaj do Frankfurtu, gdzie w ogóle nie ma magii świąt, zamiast do Trójmiasta i też troszeczkę mi się smutno zrobiło, jak <laughs> nagrywałam ten ostatni film, jak byłam na jarmarku i była ta świąteczna muzyka i wszyscy gdzieś tam ze swoim partnerem pili sobie grzańca i sobie tak pomyślałam, jeju, też tak chcę, a jak pojadę za te 3 tygodnie, no to jarmarku już nie będzie, więc stwierdziłam, że dobra, kupuję bilet i lecę do Polski i najlepsze w tym wszystkim jest to, że Vito nie ma zielonego pojęcia. On zupełnie nie wie, że przyjeżdżam, nie wie, że już za niedługo wsiadam w samolot i pojawię się w Trójmieście, więc sama jestem ciekawa jego reakcji. Nie wiem, czy się domyśla, czy nie, bo dawałam mu takie jakieś małe znaki, więc zobaczymy. Zabieram Was ze sobą i zapraszam Was do oglądania tego vloga. Chyba możecie zobaczyć, że naprawdę jestem bardzo podekscytowana. Ja uwielbiam robić niespodzianki i oczywiście cieszę się też, że zobaczymy się jednak wcześniej niż za te 3 tygodnie. W tym miesiącu są urodziny mojej mamy i to na dodatek 50., więc w drugi dzień świąt organizujemy taką dużą rodzinną imprezę i z tej właśnie okazji zamówiłam sobie nową sukienkę. Ona była też w kolorze białym i różowym, ale nigdy nie było rozmiarów i teraz właśnie jak byłam w Tajlandii, to wyświetliło mi się, że czarna jest dostępna w rozmiarze 38, tylko że ona wygląda na bardzo małą i wygląda też na taką, która niestety będzie poszerzała. W ogóle zobaczymy, czy się zmieszczę, bo dopiero wyciągnęłam ją z kartonu. Ona jest z takiego grubszego materiału, z takiej jakby pianki z falbankami, więc zaraz przymierzę i zobaczę. I tutaj mam jeszcze drugą sukienkę. Ja ogólnie ostatnio robiłam porządki w szafie i dałam wiele sukienek takich bardziej wieczorowych do sprzedania, więc powiem, że mało mi zostało takich właśnie kreacji, bo mam dużo jakichś takich zwiewnych sukienek, no ale to jest jednak impreza w zimie, więc chciałabym troszeczkę grubszy materiał i ta właśnie biała też jest z takiego piankowego materiału. Ja ją kiedyś zamówiłam na Azosie, tylko że ja tą sukienkę miałam już na sobie na 50-leciu ślubu moich dziadków i to byli ci sami goście. Pamiętam, że ta sukienka zrobiła furorę, jak <laughs> weszłam na salę i nie wiem, czy chcę to powtórzyć, czy chcę jednak jakąś nową sukienkę. Vito chyba będzie miał garnitur taki szary w kratkę, więc może zamówię jeszcze jakąś srebrną, może właśnie jakąś bardziej błyszczącą, ale to na ten moment są moje takie dwa wybory. Dajcie znać, która bardziej Wam się podoba. Przymierzyłam tą czarną sukienkę i tak ona wygląda. Na spokojnie się zmieściłam, ale wydaje mi się, że jednak troszeczkę mnie poszerza, przez to, że jest to taka rozkloszowana, troszeczkę bombka, te falbanki. Wydaje mi się, że wyglądam na troszeczkę większą. Ogólnie sama sukienka w sobie bardzo mi się podoba, bo wygląda elegancko, fajnie podtrzymuje biust. Ja tutaj nie mam na sobie stanika i wygląda to naprawdę dobrze. Dodatkowo przez to, że ma taki gruby i sztywny materiał, to mimo, że jest krótka, to nie podchodzi do góry, więc jest fajna, ale też nie do końca jestem pewna, czy chcę iść w czarnej sukience, bo cała kolorystyka imprezy to biel, złoto, kolor miętowy, więc chyba wolałabym też coś jaśniejszego i może jednak bardziej coś dopasowanego. Myślę, że taki krój sukienek dopasowany wygląda na mnie po prostu lepiej. Ale ogólnie sukienka sama w sobie naprawdę jest ładna. Muszę też już powoli zamówić dla mojej mamy prezent. Na szczęście wiem już, co chcę kupić. Teraz Wam tego jeszcze nie zdradzę, bo moja mama ogląda vlogi, ale może nagram właśnie takiego vloga z jej imprezy. Chodzi to za mną troszeczkę, mimo że to będzie rodzinne wydarzenie, tak jak wiecie, ja rodziny tutaj nie pokazuję na kanale, to może będę to mogła jeszcze jakoś obejść, bo wieczorem jest impreza, więc jeszcze tak naprawdę za dnia jakieś tam przygotowania, prezenty, stylizacje i tak dalej mogłabym nagrać. Na szczęście Vito ma fajny garnitur, więc tym nie muszę się przejmować. Prezent też, tak jak mówię, już mam, muszę go tylko zamówić i mam nadzieję, że dotrze, bo w sumie to już zaraz mamy połowę grudnia, więc zostaje tylko kwestia mojej sukienki. A jak już mówię o prezentach, to zobaczcie, mam tutaj pudełko wypełnione nowymi zapachami marki Made in Lab i już Wam pokazuję, co tym razem wybrałam. Przebrałam się jeszcze tylko z powrotem w sweterek, bo jednak chyba ta sukienka pójdzie do odesłania. I teraz wracając do prezentów, to u nas w tym roku jest tak, że wszyscy dostają taki sam prezent, dlatego że tak jak Wam już mówiłam, na Wigilii będzie bardzo dużo osób, chyba ponad 20, więc gdyby każdy każdemu miał robić prezenty, <laughs> no to niestety byłoby to stresujące i kupić prezent dla ponad 20 osób pewnie też budżetowo nie byłoby ciekawe, więc moja mama z rodzeństwem postanowili, że po prostu każdy w tym roku oprócz małych dzieci pod choinkę dostaje perfumy, wszyscy się na to składają i każdy będzie zadowolony, dla każdego takie rozwiązanie jest ok, no bo przecież też nie o prezenty w tym wszystkim chodzi. Wszyscy się cieszą, że po prostu w tym roku Wigilię spędzimy w tak dużym gronie. Ja osobiście uważam, że perfumy to jest świetny prezent tak naprawdę na każdą okazję, bo wszyscy perfum używamy. Jeśli chodzi o markę Made in Lab, to chyba nie za bardzo muszę Wam przedstawiać te perfumy, dlatego że mogliście je na moim kanale zobaczyć już kilka razy i wiem, że bardzo chętnie je zamawiacie. Jest to polska marka, która oferuje perfumy inspirowane popularnymi zapachami w bardzo, bardzo przystępnej cenie, więc teraz jak też macie troszeczkę więcej ludzi do obdarowania w tym okresie, to na pewno bardzo fajny pomysł, aby tam sobie takie perfumy zamówić. Ja tutaj mam dwa zapachy, które zostawiam, no bo też nie mogę <laughs> zostawić zawsze wszystkiego, nie wykorzystam 20 czy 15 flakoników perfum. Mam tutaj zapach dla siebie, to jest 101 i wyjątkowo nie jest to zapach kwiatowy, tylko zapach owocowy. Jest to perfum inspirowany zapachem Hugo Boss Alive i z drugiej strony mam zapach dla Vito, też inspirowany właśnie zapachem Hugo Boss The Scent. Uważam, że jest to świetny zapach dla młodego mężczyzny, taki bardziej świeży, młodzieżowy. Jest to numerek 104, więc te perfumy odpakowałam, dlatego że te dwa flakoniki zostają dla nas. Tak jak już Wam zawsze mówię, mi te perfumy świetnie sprawdzają się w podróży, bo używam ich po prostu dużo. I mam tutaj jeszcze trzy zapachy, które są w pudełeczkach, bo w tym okresie tak naprawdę nie wiadomo, kiedy będzie nam jeszcze potrzebny dodatkowy prezent. Jeśli chodzi o perfumy damskie, to mam tutaj kultowy zapach Dior, czyli Dolce Vita, zapach, który miałam wiele razy, jest taki bardziej słodki, mega kobiecy, z nutą orientalno-drzewną, co ciekawe.
Numer 96 to zapach inspirowany Viktor i Rolf Flower Bomb. I powiem Wam, że tutaj też zastanawiałam się, czy sobie jednak nie zostawić tego zapachu, bo on też jest taki orientalno-kwiatowy, jest przepiękny, ale niestety miałam te perfumy z drogerii i bardzo szybko ten zapach się ulatniał. Byłam mega zawiedziona tymi perfumami, a tutaj właśnie przy tych perfumach Made in Lab ten stosunek jakości do ceny jest naprawdę świetny, więc w sumie chciałabym ten zapach sama przetestować, ale tak jak mówię, no nie mogę używać wszystkich perfum. I jeśli chodzi o męskie, to zostawiłam sobie właśnie też jeszcze jedno, jest to numerek 105, już bardziej taki poważny, kwiatowo-drzewny, bardziej już dla takiego dojrzałego mężczyzny, przynajmniej dla mnie jest to zapach inspirowany Dior Homme Intense. Wiadomo, dużo teraz będzie różnych wujków <laughs> wszędzie, więc może któregoś obdaruję. Na stronie Made in Lab macie aktualnie bardzo fajną promocję. Przy zakupie dwóch flakoników o pojemności 100 ml macie trzeci flakonik o takiej pojemności o 50% taniej oraz właśnie też z okazji tutaj Świąt Bożego Narodzenia, Mikołajek i tak dalej macie z moim kodem darmową dostawę, więc wszystkie te informacje, wszystkie linki jak zwykle znajdziecie w opisie i po raz kolejny mogę Wam tylko polecić te perfumy i myślę, że jako prezent sprawdzą się świetnie, bo wyglądają fajnie i pachną super. Przyniosłam już sobie walizkę, żeby powoli zacząć się pakować i lecę tylko z taką małą kabinówką, dlatego że ja przed wylotem do Azji byłam 4 tygodnie w Trójmieście, więc miałam ze sobą duży bagaż z ciuchami na jesień i zimę i znalazłam u mojej siostry w pokoju moje śniegowce i tak się zastanawiam, czy je zabierać ze sobą. To są moon bootsy. Ja je miałam tylko jeden raz na sobie, jak byłam u mojej cioci w górach w Szwajcarii. Wiem, że teraz w Trójmieście pada śnieg. Nie wiadomo, co z niego zostanie, jak ja dojadę, nie wiadomo też, co będziemy robić, więc się zastanawiam, ale ogólnie to muszę zrobić u niej w pokoju przeszukanie i zobaczyć, <laughs> co mi podkradła podczas mojej 6-tygodniowej nieobecności. Pewnie znajdę dużo, dużo moich rzeczy. Także ja zabieram się za pakowanie. Pewnie będę musiała też jeszcze podjechać do miasta po jeden prezent, jak lecę do Polski, ale to już sobie zrobię na spokojnie. <laughs> Akurat Wito do mnie dzwoni. Dobra, czekajcie. Muszę odebrać, żeby nie było. Dzień dobry. Nagrywam vloga.
Hej.
Chcesz się pokazać? Jak ładnie wyglądasz. Wito był u fryzjera. Ma króciutkie włosy. Ale w sumie to możemy trochę przeczekać. Poczekasz i pokażesz się na żywo za te 3 tygodnie, jak się zobaczymy.
Tak.
Ale do tej pory ci pewnie już te włosy odrosną, więc
No trochę tak, ale jest od zera, także to nawet lepiej.
nawet lepiej. Mi się podoba. Wyglądasz jak piłkarz znowu. <laughs> Dobra, zadzwonię do ciebie za chwilę, tylko skończę nagrywać, ok?
Dobra.
Buziaki. <laughs> Nic się nie domyśla. Nic się nie domyśla. Także dobra, ja się pakuję, jadę szybko do miasta i widzimy się na lotnisku.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas In my heart, but this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Jestem już na miejscu w Gdyni i przyjechałam do Kuby, którego możecie znać z moich vlogów. Pokazywał się też chyba w jakimś filmie z Azji. Pojechałam do Vito, dlatego że dzisiaj znajomi, którzy właśnie też byli z nami w Tajlandii, organizują Wigilię, więc on tego absolutnie się chyba nie domyśla, że ja jeszcze na koniec dnia tutaj pojawię się w domu jego znajomych, więc mam nadzieję, że niespodzianka się uda. Ogarnęłam się już, przebrałam w sukienkę, podkręciłam troszeczkę włosy. Za jakieś 15 minut wychodzimy. Mam lekki stres, dlatego że dzwonił do mnie już jakieś 3 lub 4 razy, a ja cały czas nie odbierałam, bo nie chciałam, żeby było słychać jakieś komunikaty na lotnisku, więc dalej jeszcze <laughs> wytrzymuję, ale już bym chciała zobaczyć jego reakcję i zobaczymy, czy uda mi się to też nagrać. Kupiłam na lotnisku jeszcze szybko Frankfurter Apfelwein, czyli wino jabłkowe. Bardzo chciałam kupić Glühwein, ale pierwszy raz byłam na takim terminalu, gdzie duty free było bardzo, bardzo małe i nie było tam za bardzo wyboru, jeśli chodzi o jakieś takie regionalne rzeczy, a nie chciałam kupować normalnego alkoholu, dlatego że na Wigilię każdy ma coś ze sobą przynieść, no a wiadomo, że nie przewoziłabym jedzenia. Więc postanowiłam, że zrobię grzaniec i pierwszy raz będę robiła grzaniec na winie jabłkowym i teraz jeszcze w delikatesach dokupiłam właśnie pomarańcze, gruszka, myślę, będzie fajnie do tego pasowała, zielone jabłko, goździki i cynamon tak tradycyjnie i zobaczymy, jak wyjdzie. Słuchajcie, niespodzianka się udała, nawet nagrałam reakcję Vito, ale niestety wchodził z innymi znajomymi, więc no nie mogę tego dodać, ale powiedz, byłeś zaskoczony?
Bardzo.
Nic nie podejrzewałeś?
Totalnie nic. Byłem nawet trochę zły, bo mi przez cały dzień nie odpisywałeś.
Udało się, udało się. Ja po prostu tak okrężnie odpisywałam, na przykład pisałam, nie mogę teraz rozmawiać, bo szybko jadę i siedziałam, wiecie, w samolocie, jak już <laughs> jechaliśmy do gate'u, więc nie chciałam żadnych takich małych kłamstewek, tylko próbowałam naokoło to jakoś <laughs> obejść i się udało. Absolutnie 0% podejrzewałeś, że mogę tutaj być?
Zero. Totalnie.
Dobrze mi to wyszło. Fajnie, cieszę się.
Christmas in my heart.